Ale w ich programie nie ma czegoś takiego, co było i powinno być dla narodowców kluczowe, czyli wskazanie ostatecznego celu działania ruchu narodowego. A ten ostateczny cel, jakby tu nie rozumieć różnych elementów tej myśli narodowej, jakby ich nie przekształcać, jakby ich nie zmieniać, zawsze będzie ten sam. Wielka Polska katolicka. To jest naszym celem. No i teraz narodowcy o tym nie mówią. Oni, znaczy, mówiąc o przyszłości, mówią w zasadzie o tym, że no, to zdaje się Bosak się wypowiedział w tym duchu, no, że powinniśmy wyjść z Unii Europejskiej, odzyskać niepodległość, suwerenność, no ale w tej chwili jest za wcześnie, bo społeczeństwo jest za Unią Europejską, więc trzeba działać w kierunku formowania społeczeństwa tak, żeby było nastawione przeciwko Unii Europejskiej. I to jest koniec. To są odpryski tego, co w normalnym ruchu narodowym powinno, znaczy odpryski, drobne, wcale nie kluczowe elementy tego, co w ruchu narodowym powinno być. Natomiast Braun mówi wprost to, co powiedziałby rasowy narodowiec. Wielka Polska katolicka, Matka Boża Królową Polski, Polska Królestwem Chrystusa Króla, przywrócenie świata chrześcijańskiego w Polsce, prawa naturalnego, wartości chrześcijańskich, uznanie kluczowej roli Kościoła katolickiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także, jeżeli ktoś dziś w Polsce uważa, że jedną z nadrzędnych wartości politycznych, jedną z nadrzędnych wartości zaraz po Bogu jest naród, no to ma tylko jeden wybór: Grzegorza Brauna. Dziękuję bardzo.